I, i ruszyły, ale równiutki start. Trwa walka o prowadzenie. Hermione Marie e, pierwsza. Został trochę Król Popu. Hermione Marie wyszła na front, druga jest e, Głębina. Bliżej kanatu Davenport, Hermione Marie, Davenport, Głębina, Scream. Teraz stawka się troszkę rozciągnęła. tysiąc dwieście metrów do celownika. Hermione Marie, Davenport. Hermione Marie, Davenport, Głębina, Scream. Na ostatnim miejscu Treonina. Konie już w zakręcie. Hermione Marie ma niewielką przewagę nad pozostałymi końmi. Druga w tej chwili jest Głębina, trzeci Davenport, czwarta Scream. Wciąż Hermione Marie pierwsza. Stawka chyba się nieco grupuje, ale Hermione Marie wciąż na prowadzeniu. Tuż koło niej galopuje jednak Głębina. Na trzecim miejscu Cormac McDermott. Przesunął się troszkę do przodu Justin. Bardzo szeroko konie wychodzą z zakrętu. Praktycznie nie ma nikogo przy kanacie. sześćset metrów do celownika. Hermione Marie, Głębina i Scream. Przy kanacie teraz przy barierze trochę Król Popu się ruszył. Scream jest pierwsza, atakuje ją Król Popu. Polem Treonina. Treonina galopuje bardzo lekko. Doszła już do Scream. Scream, Treonina, ruszył się także Justin. sto metrów do celownika. Scream wygrywa bardzo łatwo. Druga Treonina, dalej Justin, Król Popu. Na piątym miejscu Davenport, Cormac McDermott, Hermione Marie i na ostatnim miejscu Głębina.